Kolejny rajd, który wita nas temperaturą około 0 stopni i deszczem. 2013 rok zaczynamy od rajdu MT Rally. Długi, ciekawy, techniczny rajd, blisko 200 załóg z Europy, mocne, silne załogi. Około 850 km odcinków specjalnych, szybkie, szutrowe drogi, czołgówki, dużo błota zapewne i techniczne odcinki. W tej chwili budujemy miasteczko rajdowe. Przygotowania, budowa kuchni, budowa tej strefy dla naszych dziennikarzy, budowa strefy socjalnej dla nas, żebyśmy mieli gdzie siły zregenerować po odcinkach. No i za chwilę zaczyna się prolog.
3, 2, 1, start!
Prolog około 10 km, dużo błota, taka czołgówka zalana wodą. Potwornie mokro, ale szybko na tyle, na ile się da. Odcinek nocny, niesamowity klimat, dym, światła świecące w przeróżnych kierunkach. No, na pewno jest trudniej niż w dzień, bo zdecydowanie mniej widać. Azymuty są też znacznie cięższe do wyznaczenia, no ale ma to urok.
Po połowie mniej więcej trasy urywa nam się wał tylny. Zostajemy bez tylniego napędu, mamy sam przód. Podejmujemy decyzję, że zjeżdżamy do bazy, oddajemy kartę, bierzemy taryfę. Szkoda, bo to pierwszy odcinek, pierwsza noc. Po nocy przychodzi kolejny dzień. My tak w miarę się wyspaliśmy, mechanicy całą noc walczyli przy samochodach. Już czuć jakieś pierwsze oznaki zmęczenia, choć to dopiero 110 km, ale już emocje opadły po tym odcinku nocnym, już czuć Hansa odbitego na karku i te wstrząsy, które mieliśmy w samochodzie. Włączamy główny wyłącznik prądu, Fazi odpala rozrusznik, naciska guzik startera, emocje zaczynają grać. No i ruszamy w trasę, której nie znamy, której nie widzieliśmy, która ma mnóstwo niespodzianek, dużo adrenaliny i zabawa. Jedziemy w nieznane, ale z wielką radością. Etap trzeci, 165 km. Jedziemy z nową skrzynią biegów. Jedziemy swoim tempem, szybkim tempem. Nie mamy żadnych przygód technicznych.
Wiecie, jak miota? Jak szatan. O tak.
Dojeżdżamy na metę na pierwszym miejscu ze sporą przewagą.
Interkom nie działa, ale jest ok. Fajnie się jechało, bardzo fajna trasa.
Z jednej strony się bardzo cieszymy, bo fajnie wygrać etap, z drugiej strony jest pewien niedosyt i żal, bo sobie rajd przegraliśmy tymi awariami na pierwszych dwóch odcinkach. No ale jedziemy dalej, tak? Jest etap nocny, znowu nic się z samochodem nie dzieje, znowu przejeżdżamy w czubie, okazuje się rano, że wygraliśmy etap, także znowu sporo radości. No i etap piąty, ostatni 200 km. Od samego początku deptamy bardzo mocno, żeby przyjechać, żeby tą przewagę sobie wypracować. Tniemy się z chłopakami z Krakowa, z żółtego Wranglera. Kilka razy sobie gdzieś tam na trasie razem pobłądziliśmy, razem trasę odszukiwaliśmy. Bardzo fajnie się z nimi jechało, bardzo często nas przepuszczali, kiedy widzieli, że na jakimś tam odcinku, sektorze trasy jesteśmy szybsi. Próbujemy z nimi powalczyć, żeby im odejść, oni ruszają pół minuty po nas, dochodzą nas na trasie i do 170-180 km jedziemy łeb w łeb. Postanawiamy zaatakować, żeby odejść im na te pół minuty, które nas dzieliło, żeby wygrać ten etap. Więc jedziemy już na pełnych możliwościach naszych samochodów. Niestety na 9 km przed metą wybucha nam silnik i na 9 km przed metą kończymy tegoroczne MT Rally. Minęło 5 dni rajdu, jesteśmy bardzo zmęczeni. Wszyscy tu w kość dostaliśmy, było i zimno, i te wahania pogodowe, i nieprzespane noce, kiedy chłopcy walczyli z samochodem, kiedy my opisywaliśmy roadbooki. Że duże zmęczenie, ale też duża radość z tego, co się tu odbyło i wiem, że wrócimy do domu codziennych zajęć i będzie nam pewnie bardzo tego brakowało.
Fazi, dwa słowa o dzisiejszej trasie.
Kucharz spisuje się wspaniale. Mamy dobre jedzenie.
Aż brudne obiekty.
Marmelada.